Boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Siemaneczko, z tej strony Dumbas, witam was w kolejnym odcinku, tym razem Call of Duty Modern Warfare 2. Mapa Terminal, tryb deathmatch drużynowy. Zagram sobie pewnie klasą UMP, postaram się nabić nuki. Jedną bombę atomową udało mi się nabić, ale nie nagrywałem. Po tym meczyku wam po prostu pokażę w koszarach, że ją nabiłem. Nie będzie, że kłamie. No, ale jak na razie widzimy, długo się mapa ładuje. Dobra, już jednak wchodzimy do gry, wybieramy klasę, lecimy i zabijamy. Tu profilaktyczny greening, albo Semtex nawet. O, ktoś tam był. Dobra, 20 za asystę. Kurde! Myślałem, że poleci, nie poleciał, tylko się cofnął. To mnie zmyliło. Tu. Semtex. Dobra. O, ale przycina. Jak przycina, niefajnie. No kurde, ale mnie jadą. No chyba coś czuję, że nuki w tym odcinku nie nabije. No jak mamy tak przycinać, nie wiem, o co chodzi. Jak będę miał licznik FPS-ów na wierzchu, czyli że będzie go widać, to nie będzie mi przycinało. Nie wiem, o co chodzi, ale... Dobra. No co za pajac tam mnie wtedy blokował z mojego teamu, to jest niewiarygodne po prostu. Jacy debile się rodzą. Po prostu śmieszne, że aż boli. Może jednak nie tą, a tą klasę. Spróbujmy.
UAV online.
Taken the lead. Harriers waiting for your mark. Repeat. Harriers waiting.
Friendly Harrier inbound.
A może jednak nabiję nuka.
We've taken the lead.
Sorry, że tak teraz nic nie gadam, ale no się skupiam po prostu, tak mi zależy na tej nuce. No i dupa. Bitnie, bo kurwa mój Harrier lata i nikogo nie może zabić. Ja pierdzielę. Pobiegamy trochę z grafiką. Broń OP. Jeszcze do tego jak dojdzie FMJ.
We've taken the lead.
No bo nie mogą mi pomóc, co za team! O boż, takiego to jeszcze nigdy chyba nie miałem. Nie no, miałem. Co? O, porażka.
The battle is lost, but the war has just begun.
W KD ratio, no całkiem, całkiem, ale jak jeszcze obiecałem, pokażę wam, że nuka nabiłem, żeby nie było, że to kłamstwo. <clears throat> Dobra, fajnie. Pyk, wyzwania, seria ofiar, koniec gry. Wezwij dwie atomówki, dwie atomówek w nawiasie. Postęp 1 na 2. Nagroda 5000 punktów doświadczenia. To tak, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ostatnio widziałem, że dosyć szybko te subskrypcje przybywały, co mnie bardzo cieszy. Z 5 na sam początek zrobiło się nagle 14, a z tych 14 wiem, że się zrobi 50 i na 50 będzie pierwszy challenge. Coś tam się wymyśli. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.